Kali od lat jest kojarzony z ruchem zalegalizowania marihuany. Od czasów firmy przez działalność Ganji Mafii aż po dziś. Jakiś czas temu mogliśmy zobaczyć rapera na kolejnym marszu wyzwolenia konopi, gdzie z nadzieją wypowiadał się o legalizacji. W dzisiejszym Co by było gdyby pójdziemy trochę na przekór i zastanowimy się, co mogłoby się wydarzyć, gdyby raper nagle zmienił swoje poglądy o 180 stopni i został przeciwnikiem legalizacji. Oto moje 5 typów. Po pierwsze, Kali musiałby zmierzyć się z ogromnym hejtem i zarzutami o hipokryzję. Decyzja o zaprzestaniu popierania wolnych konopi byłaby dla rapera bardzo trudnym momentem. Praktycznie całą jego karierę można utożsamiać z popieraniem wolnej trawki, więc jego fani mogliby nie zrozumieć takiej decyzji i wyrażać swoje niezadowolenie w bardzo zdecydowany sposób. Po drugie, od Kaliego odwróciłaby się praktycznie cała jego publiczność. Skutkiem takiej decyzji byłaby utrata niemal wszystkich fanów, a co za tym idzie spadki sprzedaży jego płyt, ubrań i biletów na jego koncerty. Można z dużym prawdopodobieństwem stwierdzić, że raper musiałby zakończyć karierę. Po trzecie, zostałby odrzucony przez hip-hopowe środowisko. Większość sceny jawnie popiera legalizację konopi. W kulturze hip-hop jest to nieodłączny element, więc jawne odwrócenie się od tej idei przez kogokolwiek raczej nie przysparza sympatii. W przypadku Kaliego byłoby to jeszcze bardziej widoczne, więc raczej mało prawdopodobne, że raper mógłby współpracować na przykład z Włodim, który otwarcie popiera legalizację. Po czwarte, Ganja Mafia stałaby się tylko historią. Wszyscy fani tego projektu musieliby raz na zawsze zapomnieć o nowych projektach spod tego szyldu. Lukę na pewno wypełniłby jakiś inny skład popierający legalizację, ale dla wielu słuchaczy nie byłoby to już to samo. Po piąte, taki ruch wymagałby sporej odwagi. Nie oceniam, czy byłoby to właściwe, czy nie. Raczej pewne jest, że nawet gdyby raper zmienił zdanie, to nie zdradziłby go publicznie. Wiąże się z tym za dużo kontrowersji i za dużo sum do stracenia. Opieranie swojej kariery praktycznie na jednym poglądzie może być bardzo ryzykowne. Przekonał się o tym m.in. Arab, który do dziś zmaga się z konsekwencjami swoich decyzji. Jestem ciekawy, co wy sądzicie o legalizacji. Dajcie znać w komentarzach. Z mojej strony to wszystko, subskrybujcie kanał, sprawdźcie pozostałe odcinki. Do usłyszenia, hej!